Włączać. Odpalaj. Może tylko osiemnaście minut trwa.
Na razie Julci nie, nie tego, nie ma Julci.
To się skończy, nie? Ej, super, nie?
Jezus Maja.
Mm.
Nie można, mama powiedziała, że na razie nie można wynosić żadnych zabawek.
Jedzie to.
Masz swój rysuneczek.
Ej, ale to fajnie nam wyjdzie.
I to serio wrzucamy, czy nie?
Ej, ale fajnie się tak się ogląda, jak ktoś gra. To jest koks.
Co tam robicie?
Wiem.
Nie pytajcie.
To się jak nagrywa.
Stasiu nagrywa?
No, na pamiątkę.
Na pamiątkę.
Ale co nagrywa?
No, na pamiątkę, jak gram.
Aha.
No nie no, babcia przeszła przez monitor. Jest dupa.
No i co, i babciu nagra...
Uuu, gol, nie?
O,
Ładny.
Babciu nagrałeś?
asysta, asysta.
Asysta. Co?
Babciu nagrał?
No przypadkowo!
Nie! A ba- nagrał babcię?
No przypadkowo nagrało. O, jak ręce bolą. Dobra, trzeba trzymać ekran. Mam nadzieję, że...
O, ale boom.
O, jest cały ekran. Czy to delikatnie?
Ała.
Ej, jak super to się ogląda.
Właśnie tak grają z pocecy. Kurde!
No nie. Będzie łapeczka, może subskrypcja.
Ja mogę do, do Julci.
O Jezu.
Ja nie wiem, czy mama pozwala.
Jak idzie?
Tego króliczka, bo ja nie wiem tego małego króliczka.
Przegrywacie?
Mhm.
Nie, jest remis.
No, no.
Ała, ale ręce bolą.
O Boże. O Boże, Stasiu, nie mogę przejść.
Nie. Niestety, ale nie.
No nie, no ciężko.
Ale niestety nie można.
Za cztery minuty dokładnie. Dokładnie cztery minuty.
Dobra, to, to niech tak na razie leżą rzeczy.
Dokładnie cztery, no.
Trzeba to jakoś wykonać ładnie.
No.
Ała.
Wow, ale ładnie.
Ale ręce bolą. Ale to jest super akcja.
I nagle przewroteczka, nie?
Ta, no. Gdybyś mnie nie denerwuj, ja tak muszę manewrować tym ekranem.
Ło, matko, wiesz jak mi wpadło?
Jest. Kochany.
Ło, jak ładnie. Czekaj. Jest! Moja bramka.
Twoja?
No. Strzelony trzy. Ładne, nie? Ładna brama.
Ładna, ładna.
Oj, to będzie piękne.
No. Piękny jest.
Dobra, idealnie ułożyłem kamerę.
No.
To jest nasz pierwszy odcinek. Powiedz na koniec, że to jest nasz pierwszy odcinek. A nie, bo to już słychać, no to nie mów. Mam nadzieję, że się postaraliśmy jak na pierwszy odcinek. My w ogóle sprzętu nie mamy. <laughs> My telefonem to nagrywamy.
Nie! To dobrze.
Telefonem nagrywamy. Jak ta gra się nazywa?
Rocket League. Napiszemy. Na spokojnie napiszemy.
To Maja.
No ta.
Napiszemy. Przecież można. Przecież... Co?
Nie, może te buty zdejmiemy na
U!
Co? Ach!
A czemu to nie wpadło?
Jak do tego... O.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Co ja zrobiłem?
Teraz... Strzeliłeś?
No, samobója chyba. Patrz, to było tak, nie? I patrz na mnie.
E, czy jest samobój? Oj, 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 oj!
No jaką ci zabawkę mam dać?
Jakie to jest ciężkie trzymanie tą kamerkę tak długo. Ty wiesz, jak to boli ręka?
Trzy minutki jeszcze.
O.
No to mama nie każe dawać rodzicom.
No i nawet piłkę nie umiem trafić.
<laughs> Ty też. A jak coś nie możemy nazwać kanału.
Dlaczego?
Ja wiem czemu. Pokażę ci w ustawieniach. Niestety będzie się nazywał ten kanał Marta.
Marta?
No kurna, no, no wiesz czemu?
No.
Bo jak zmienię... Naprawdę, jak zmienię... E, naprawdę tego są duże konsekwencje. Znaczy tego to nie jest, są duże, ale... Dawaj, bo ręce mi się trzęsą. A i nasze odcinki będą mieć tak mało?
Którego?
Kurde, nasze odcinki to będą mieć miliony, nie?
Którego króliczka mam dać?
A już końcówka powinna być, bo już jest pięć minut nagrywania.
Którego? Tego?
Ojojoj, ojojoj.
Ale pudło.
Nawet się nie
Ogromna. Ty na bramie stoisz? Nie stój na bramie, bo psujesz nam wyświetlenia. Wyświetlenia, ja nie mogę. Pierwszy film.
Uspokój się, Bekso, ty. Uspokoisz się?
Zawijasz.
Bekso jedna.
Kurde, było dobrze.
Eee.
A i chyba niebiescy zawsze są lepsi. A wygrywamy? Przegrywamy.
Boże, co za dzieciak, Bekor.
Ajajaj, słabo, słabo. O, o, jak dobrze.
Jungwol, że nie może gdzieś dotknąć nawet.
Tak mogę iść chyba do końca.
Ach!
To by wpadło, bo jak ty wpadłeś do bramki, to by to też wpadło.
O, minutka.
Asysta! Kolejną asystę mam dwie asysty.
Kiedy ty asystę zrobiłeś? Kiedy ty tą piłkę dotknąłeś? What the fuck?
No dotknąłem jak... Ale trzy trzy.
Dobra, masz szansę jeszcze to wygrać. Na pierwszy odcinek to wygraj. I!
Na wyświetlanie.
Pols... Co?
Nie wiem, ile to zrobi, nie?
E, wiesz co?
No. I nagle...
E...
I nagle jeszcze się to nie zrobi.
Nie, jak subskrypcja wpadnie jedna, to nagrywamy następny film. A to musi być minimum jeden subik.
No.
Może da radę, może nie. A takie trzysta subików to może być ciężkie.
Specjal. Na, specjal.
Dobra, na sto subików.
Na sto subików specjal.
Nie, na sto subików nowa gra, czyli Minecraft. Na sto subików.
No.
Wchodzisz w to?
Tak! Asystowałem znowu.
Asysta? Ja myślałem, że trafiłeś.
No.
Ale mało dostaję. Weź to pomiń, bo ja długo tą ręką nie wytrzymam, naprawdę.
Nie mogę pominąć niestety.
Jak nie możesz.
Bo muszą inni pominąć. Inni gracze muszą. Szedłem, ale, ale ładna brama, nie?
Bekso ty.
No, już mnie wszystko boli.
Beksa taka, że świat nie widział.
No, mnie wszystko boli.
Wszystko powiem mamie.
A. No mnie boli. Ty wiesz, jak to ciężko nagrywać? Ty będziesz mógł grać, ja będę nagrywał. Bo się...
Ale to na razie pierwszy...
Zobaczymy, jak to wyjdzie i w ogóle zobaczymy, czy warto wrzucać.
Nie pomogę, bo jesteś niegrzeczna.
Dziękujemy!